Witam serdecznie. Jak to mówią, święta, święta i po świętach, ale nasi ligowi piłkarze nie mieli zbyt dużo czasu na świąteczny odpoczynek, ponieważ wczoraj rozgrywali kolejkę. Grała grupa spadkowa i doszło do kilku ciekawych spotkań, które mogą zadecydować o przyszłości niektórych drużyn. Chciałem zacząć od spotkania Wisły Kraków z Wisłą Płock. I tutaj przede wszystkim zajmę się zespołem z Płocka, który od pewnego momentu osiąga naprawdę bardzo dobre wyniki. Poprawiły się one, gdy doszło do zmiany trenera, kiedy na to stanowisko został zatrudniony Leszek Ojrzyński. Drużyna wygrała od tego czasu trzy spotkania i tak naprawdę już teraz może być w miarę spokojna, jeżeli chodzi o utrzymanie w naszej lidze. Cóż, właśnie zespołowi z Płocka potrzeba było takiego trenera, który wstrząśnie tą szatnią, który będzie miał twardą rękę do piłkarzy, który będzie miał autorytet u piłkarzy. Drużyna zaczęła prezentować się zupełnie inaczej, przede wszystkim zaczęła pokazywać charakter. To było widać także w meczu z Wisłą Kraków, gdzie Wisła Płock przegrywała dwa do zera i potrafiła strzelić trzy bramki. Oczywiście pomogła im w tym czerwona kartka dla Łukasza Burligi, ale też naprawdę trzeba było pokazać spory charakter i sporo walki, żeby te trzy gole na wyjeździe strzelić. I tutaj dwie bramki strzelił między innymi Oskar Zawada. I Wisła pokazała, że tak naprawdę jak chce, to może. W niektórych meczach tego sezonu pod wodzą hiszpańskiego trenera Kibu Vicuni widać było, że drużyna po prostu nie potrafi zrealizować tej filozofii, jaką wpaja im trener. Wiadomo, jak to jest u Hiszpanów, bo oni lubią grać piłką, utrzymywać się przy piłce i tak stwarzać sytuację. A w polskiej lidze niestety nie wszystkie drużyny potrafią tak grać. Teraz Wisła wygląda już naprawdę dobrze i tak jak już wspomniałem, moim zdaniem już nie ma się o co bać, jeżeli chodzi o utrzymanie i powinna spokojnie to utrzymanie dowieść do końca. Kolejne dwa spotkania to były mecze drużyn, które bezpośrednio rywalizują o to utrzymanie, czyli spotkania Miedź Legnica Zagłębie Sosnowiec, a także Górnik Zabrze Arka Gdynia. Spotkanie Miedzi z Zag- Miedzi z Zagłębiem przebiegało tak, jak można było się tego spodziewać, czyli dużo goli, dużo sytuacji i ostatecznie zakończyło się remisem bramkowym dwa do dwóch. Czy jest to niespodzianka? Myślę, że nie, bo Zagłębie Sosnowiec w tej rundzie prezentuje się dużo lepiej, przede wszystkim w ofensywie.
I to samo chyba można powiedzieć o Miedzi. Są to dwa zespoły, które w ofensywie wyglądają dobrze, ale gorzej prezentują, prezentują się w defensywie. I ten mecz bardzo to potwierdził. Jednak chyba żadna z drużyn z tego wyniku zadowolona nie jest, ponieważ Zagłębie Sosnowiec z tym remisem no praktycznie przekreśliło już swoje szanse na utrzymanie. Oczywiście matematycznie te szanse są, ale chyba nikt już się nie spodziewa, że Zagłębie Sosnowiec się utrzyma w Ekstraklasie. A Miedź Legnica, gdyby wygrała ten mecz, to mogłaby być już spokojna, a tak to jeszcze, jeszcze ta sytuacja jest dosyć niepewna. Jeżeli chodzi o mecz, tak jak już wspomniałem, Arki Gdynia, która mierzyła się na wyjeździe z Górnikiem Zabrze, no to nie było to spotkanie zbyt piękne dla oka, ale Górnik odniósł bardzo ważne zwycięstwo, które wywindowało go w górę tabeli. A Arka? Arka kiedyś Franciszek Smuda powiedział takie zdanie, że jego drużyna walczy o spadek. <laughs> No wiadomo, że jak to pan Franciszek tutaj troszeczkę pomylił się, ale to można powiedzieć o Arce, że Arka Gdynia wygląda na drużynę, która walczy o spadek. Arka nie wygrała piętnastu ostatnich meczy w Ekstraklasie. piętnastu meczy. To jest aż nieprawdopodobne w naszej lidze, w lidze, w której każdy tak naprawdę potrafi wygrać z każdym. A jak widzimy, Arka nie potrafi wygrać z nikim. Ta drużyna jest bezpłciowa, tak naprawdę nie widać tam ani żadnego stylu, ani jakiejś woli zwycięstwa. Tak naprawdę y, drużyna wygląda na pogodzoną ze spadkiem. Doszło do zmiany trenera, pana Smółkę zastąpił pan Zieliński. Czy to była dobra zmiana, to okaże się pod koniec sezonu, jednak moim zdaniem Arce potrzebny był w tym momencie taki trener jak na przykład Leszek Ojrzyński, który wstrząśnie tą drużyną, a Jacek Zieliński na razie tego nie zrobił. I jakoś nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, żeby do tego doszło. Ostatni mecz, Korona Kielce Śląsk Wrocław. Cóż, Śląsk jest chyba naj, największą negatywną niespodzianką tego sezonu. Drużyna gra po prostu słabo i za trenera Pawłowskiego wcześniej, i teraz za nowego trenera. Wygląda to tak, że jeden mecz Śląsk potrafi zagrać fajnie, następne dwa mecze gra bardzo słabo i nie punktuje. Teraz znowu ma taką serię, gdzie tych punktów nie zdobywa. Jego sytuacja jest naprawdę kiepska, bo ma tylko dwa punkty przewagi nad przedostatnią w tabeli Wisłą Płock. I w tych ostatnich meczach gra tak naprawdę o życie teraz. Cóż, byłoby to naprawdę wielka niespodzianka, gdyby Śląsk z tą ligą się pożegnał, ale jakby w ostatnich czasach działacze z Wrocławia próbują różnymi sposobami jakoś tą drużynę pobudzić. Był pomysł, żeby budować drużynę obcokrajowców. Przyjechało tu kilku takich piłkarzy bardzo dobrze opłacanych, ale tak naprawdę nie wnieśli oni nic do drużyny. Teraz był pomysł, sprowadzono kilku piłkarzy z pierwszej ligi, ale Też nie przyniosło to większego rezultatu, więc chyba pomysły się powoli już kończą i tak, stadionu nie udaje się zapełnić choćby w części. Są straszne pustki na wrocławskim obiekcie. I pomyślmy sobie, co teraz będzie, jeżeli drużyna spadnie do pierwszej ligi. Przecież skoro na Ekstraklasie są takie pustki, to na pierwszej lidze w ogóle się tego nie uda zapełnić, a przecież za stadion trzeba płacić, tak? Koszty utrzymania tego obiektu są spore. Więc moim zdaniem stwierdzenie, że Śląsk walczy o życie, jest na ten moment bardzo odpowiednie, ponieważ spadek do pierwszej ligi może równać się z tym, że Śląsk stanie się taką typową, pierwszoligową, przeciętną drużyną. A to dla Wrocławia i dla całego klubu byłoby bardzo trudne do zniesienia. No to zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No ja tak jak mówię, że ja miałbym obstawiać, to moim zdaniem z ligą pożegna się Zagłębie Sosnowiec i jednak Arka Gdynia. No ale zobaczymy, wiadomo, że nasza Ekstraklasa jest nieprzewidywalna, więc w przyszłych kolejkach może się wydarzyć wiele ciekawego. I zobaczymy, jak to wszystko się zakończy. Dziękuję bardzo za oglądanie.